Witajcie ponownie, z tej strony kanthall. Pora na Overwatch w zupełnie nowej odsłonie. Z okazji Igrzysk Olimpijskich w Rio mamy specjalny event, w którym zagramy sobie dzisiaj dwie rozgrywki w futbolicio, czyli nowym trybie gry, który będzie dostępny przez określony czas, czyli dwadzieścia dni, od drugiego do dwudziestego drugiego sierpnia. Rozpocznijmy rozgrywkę, żebyście mogli zobaczyć, jak mi idzie albo mi nie idzie w tym trybie, ponieważ ja tak naprawdę nie wiem, czy pomagam, czy przeszkadzam, ale trochę czuję się w nim dziwnie, ponieważ wydaje mi się, że to nie tego się spodziewałem po czymś takim w Overwatchu. To tak naprawdę jakby tutaj na siłę wrzucić sobie Rocket League do Overwatcha. Czy ja wiem, czy to jest potrzebne? Tak naprawdę ciężko stwierdzić, ale jeżeli Blizzard zdecydował się na Estadio da Raz i Brazylię, to chyba coś miał tutaj na myśli, czyli promowanie Igrzysk Olimpijskich, promowanie sportu i czego tamkolwiek innego. Ja tak naprawdę... Wow, interwencja! Jeszcze takich cudów nie miałem. Wszystko muszę zrobić, żeby nie dopuścić do gola. No, panowie, gdzie mi tu? Ho! Fajnie by było strzelić sobie bramkę. No i oczywiście mamy tutaj moją umiejętność, którą wzmacniacz. Po prawym i po lewym przycisku myszki mogę się spodziewać tylko tego, że albo uderzę lewą ręką, albo tym wzmacniaczem uderzę i dzięki temu będę mógł strzelić gola. Yeah! Troszeczkę to wygląda jak taka zabawa wzbijanego. Może śmiesznie, może dziwnie, ale... Wow! Bardzo dużo osób w to teraz gra. I tak naprawdę chciałbym spróbować swoich sił przez kilka kolejnych dni. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy moje umiejętności wzrosną, czy będzie jakoś lepiej. Oj, może teraz gol, proszę, proszę! To, aha, nie no, nie dam rady, po prostu jak się wkurzę zaraz. No, chłopaki, przestańcie. Gola tu proszę. Ua, ua! Ale mi zbili piłkę, no. Jak dobrze, że mamy bramkarza. Gramy po trzy osoby, więc niezbyt wiele, ale więcej by się tutaj nie mogło zmieścić. Nie ma szans, to jest strasznie mały stadion. No, zbijamy chłopaki. Boże, no. Ależ impas, po zero to jest totalna tragedia. Stary, wybij to proszę cię. No, o! No, ten lektor to taki trochę słaby, czy tam komentator, ale co ja mogę? Takiego wybrali. I nie ma gola! Jakby się Szaranowicz napił, to by tak nawet nie brzmiał, no ale cóż.
Ja muszę walczyć, walczyć o swoje. Oni tu widzę, że mają jakąś przemyślaną strategię. Mam nadzieję, że to nie są osoby, które się wcześniej ugadały na taki meczyk z nami. Ło, wybijmy to. Daleko stąd. Żeby mi nie przeszkadzało. Ale to jest niemożliwe, że my będziemy mieli po zero. Przecież to się musi zakończyć wygraną jednej ze stron. No, może teraz. Aj. Strasznie to jest irytujące, jak właśnie tak się dzieje w meczu. No, chłopaki, pomóżcie mi tutaj. Przecież to nie może tak się zakończyć.
Mocne brzmienie!
Ewentualnie będę mógł mieć ulta na samym końcu za chwileczkę, jak już naładuje się sto procent, ale jeszcze trochę utrwa.
Więcej czadu!
Właśnie, więcej czadu, mamy ulta i możemy szybciej dobiec. Aj.
Pogłaśniamy!
Strasznie, strasznie słabo dzisiaj jakoś. Nie spodziewałem się tego, ale co zrobić? Dobra, minuta do końca i... O, gdzie ta piłka? Trochę się zagubiłem.
Mocne brzmienie!
Aj, nie wierzę. No, bez takich mi tutaj. Ktoś by mógł strzelić, gdzie oni są? Tylko żeby nie oni, tylko żeby nie oni. Wybij piłkę, wybij piłkę, kolego. I biegnijmy na bramkę, tam na bramkę. Ajoj! Jak ja się tu nadenerwuję dzisiaj, po prostu to... Nie! O Boże. No dobra, tres dos uno! To teraz bramkę honorową może, co chłopaki? trzydzieści sekund, nie ma szans, nie ma szans. Ale mają pustą bramkę, mógłby ktoś to tam strzelić. Niech ich wszystkich szlag, no. Aj, przegramy, jak nic przegramy, ale się denerwuję. Strasznie. No dawaj, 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 dawaj Lucio, stary, wbijaj to. Bo ja chcę wygrać. A, dobra, zero, koniec. Sędzia Kalosz, sędzia Kalosz. A, a. Miało być lepiej i przegraliśmy. Crystal Slum i Loot Rhymer skopali nam dupę. Ale słabo. Ugh. Nie spodziewałem się tego. No ale co ja mogę? To mój pierwszy mecz. Zatem mogłem się tego spodziewać. Niech będzie.
Arkad i Slum. A gdzie trzeci? Co, już zniknął? Czmychnął z meczu, tak? Taki cwaniak. Co to była za ikonka? Problem z połączeniem internetowym czy cokolwiek takiego?
Dziękuję, dziękuję.
Właśnie, świetnie, dziękuję, proszę. No, jak nic, ja chyba mam tutaj problem... Nie, bramek, asysty, interwencja, przechwyty. Nie, to jest tylko takie podsumowanie, ale zero praktycznie punktów doświadczenia. Totalna tragedia. Czekam zatem na drugi mecz. I mam nadzieję, że mi nie wysypało. O! No okej, no okej, nie jest źle. Nie wysypało mi do pulpitu, bo prawdopodobnie mój internet się w tym momencie połączył. Uff, tyle dobrze. Ale że mam ostatnio problemy z tym internetem, strasznie mnie to irytuje. Tymczasem Smuga, Zarya i Lucio. Fajnie wyglądają w tych nowych strojach. Ewentualnie moglibyśmy sobie jeszcze jedną skrzyneczkę otworzyć, bo mam łup związany z tym eventem. A, może po następnym meczu zobaczymy, moi drodzy. Jakbym wygrał, to fajnie by było mieć drugą skrzynkę, ale to może w kolejnych dniach, bo chciałbym, tak mi się wydaje przynajmniej, zagrać sobie codziennie, tak przynajmniej ja wiem, pięć odcinków, żeby było z tych rozgrywek tutaj w Overwatchu, w evencie z Lucio. Byłoby cudownie i fajnie by było, gdyby ktoś nam do cholery stał na bramce i gdyby ktoś mnie tu wspomógł. No, proszę, proszę, strzelmy gola i wygrajmy to w końcu. Bo ten... Oj, jakim cudem ja to przeskoczyłem tak... Nie! Jakim cudem ja przeskoczyłem tak wysoko? Nie wierzę w to. No, jaka kamera, ja po prostu byłem w kosmosie chyba. W kosmosie. Wow. Nie spodziewałem się tego. Hmm. Trace dois um! That crop flow. Ktokolwiek tam komentuje, stary, przestań komentować, tylko bierz się do roboty. I ktoś by mógł być na bramce. To bym się cieszył z tego. Prawdopodobnie muszę ja być bramkarzem. A, no dobra, ktoś musi tu być, no. Nie ma opcji. To będę tym razem ja.
To moje miksy.
No i gdzie gol? No, gdzie gol? Co wy tam robicie na tym ataku? Ja nie mogę. Bum!
Patrzcie i podziwiajcie!
Nie ma gol. Proste, że nie ma gola. Jak kanthall jest bramkarzem, to nie ma gola.
Jestem hardcorem!
Nie ma takiego bicia. Bum!
To moje miksy!
Aj, jeszcze chyba w tym... O Boże, nie!
Zupełnie inny poziom.
Nie! Samobój!
Fuck! So nice teamwork, yeah! Yes, nice teamwork. Fuck ja, samobój, no genialnie. Aż po prostu mi krew poszła na twarz. O, co za wstyd. Boże. Dobra, macie tutaj. Boom! Nikogo na bramce oczywiście i... Mogłem się tego spodziewać, że będzie totalna wtopa. O Boże, co za wstyd, no. Pierwszy odcinek z nowego trybu i taka lama. O nie! trzy zero! trzy zero! Jej! To jest naprawdę masakra jakaś. Totalna. Nah. No ale co ja mogę? To jest tylko gra. To jest tylko walka. Nie gramy jakieś złote majtki. Last one stay at goal. Okej. Podkręcamy! Ach, będziecie się prawdopodobnie polewać ze mnie kosmicznie, no ale co ja mogę? Ja nie umiem grać w piłkę nożną. A jeszcze taką, to już jest w ogóle masakra. No, spadła mi z tą piłeczką stąd? No dobra, podkręćmy te basy. I moglibyśmy strzelić brameczkę honorową chociaż, co? Byłoby fajnie. Jezus. Nie dam rady, no. Bum! Bum! Normalnie jak na ringu jakimś.
Mocne brzmienie!
Jest supek, tak? Supek. Każdy dupek trafia supek. Resztę dupków koło słupków. Gol, gol, gol! Nie, nie! Co on zrobił, no? Przyciągnął piłkę do siebie? Ultem? Nie wierzę w to. Dobra, piłka leci do naszej bramki z daleka szybko. Właśnie, właśnie, o! Ło, ale pięknie wybita. Ja muszę stać tutaj na bramce i... O! Moje intervention. Chłopaki, pomóżcie mi, no. Ja nie wiem. Jeszcze żeby tego durnego gadania nie było. Jak Lucio robi skilla. To by było super. Nie! Widziałem, że leci. Widziałem, no. Wow. LOL, dad ulto! No tak, dad ulto. Ulto beno. Co tu się wyczynia dzisiaj? Nie wierzę. Trace, dois, um! Jestem gotowy na rum! Albo prawdopodobnie na totalny wstyd, bo dzisiaj... Boże, no. Nawet w normalnej grze jak grałem postaciami, to mi tak słabo nie szło jak w tym.
To moje miksy!
Ale nie poddam się, zobaczymy, jak przez te kilka dni będą mogły iść te rozgrywki na zielonej murawce. Nie! Nie! Ach, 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 ach! Aż mnie skręca. pięć zero! Po prostu jakbyśmy byli jakimś totalnie podrzędnym krajem, nie wiem, jakąś Rumunią czy, nie wiem, Macedonią czy czymkolwiek takim, po prostu grając z Brazylią. Boże, co za żenada. <laughs> Wytrzymajcie! Nie, nie dajcie strzelić żadnej już bramki, bo to będzie już totalna porażka. No i tak, co tu się dzieje? Ten ult po prostu przyciąga piłkę, a to jest jakaś wtopa po całości. Dobra. O, ale on mnie odbił tu. No może jeden, może jeden gol! No, niestety. Aj, było tyle! Prawie. W światło bramki, jak się to mówi. Boże. Łełbnob, Emo i Budel. Eee, nope, Poland. Proszę pana. Wszyscy z Polski. Nie no, nie wszyscy, ale ja jestem z Polski. <laughs> Co to była za rozgrywka? No moja pierwsza! Nie ma co się dziwić, że totalna wtopa, ale mam nadzieję, że wy dobrze spędziliście te niecałe piętnaście minut i pośmialiście się ze mnie niesamowicie. Moi drodzy, no cóż, tak to jest, kiedy ktoś nie umie grać, a bierze się za coś, za co nie powinien. Ale w nagrodę otworzymy sobie skrzyneczkę z letnich igrzysk. Proszę, co my tu mamy? Tadadam, dadadam. No i... A! Time to kill dla żniwiarza graffiti użyjemy, bo bardzo ładnie wygląda. Graffiti dla Fary, o, z letnich igrzysk też w sumie fajnie wygląda, więc użyję. Mamy tutaj skórkę dla Divia, mandaryneczka. Ładna, naprawdę ładna, taka pomarańczkowa. Niech będzie, używamy. I dla Winstona krocząca małpa, ale takie słabsze, więc ja tego nie chcę. No i mamy jedną skrzyneczkę z letnich igrzysk. Moi drodzy, ileż tu było emocji, ileż tu było tragedii, puszczonych bramek, totalna żenada, trochę śmiechu, trochę złości, trochę radości. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj dziękuję serdecznie za pierwszy raz w nowym trybie Overwatch z, let- z okazji letnich igrzysk w Rio. Pozdrawiam serdecznie, cześć!